Niemiecki dziennik Die Welt publikuje zaskakujący komentarz o Polsce i rządzie Donalda Tuska. Korespondent Philipp Fritz podkreśla, że Polska jest dziś europejskim czempionem wzrostu gospodarczego. Od 1992 roku nasza gospodarka niemal nieprzerwanie rośnie, a PKB na mieszkańca od 1990 do 2023 roku wzrósł aż o 240%. Polska może wkrótce dołączyć do elitarnego klubu G20, dystansując Szwajcarię, a wcześniej przegoniła Hiszpanię. Sukces ma swoje źródło w ciężkiej pracy Polaków, wysokiej wydajności, unijnych funduszach i tym, co Fritz nazywa mentalnością wzrostu, której brakuje Niemcom. Ale w tym samym artykule Die Welt ostrzega, że polityczna słabość rządu Donalda Tuska może zahamować rozwój i ograniczyć jego pole manewru na arenie międzynarodowej. Niemieckie media przewidują, że współpraca rządu z prezydentem Karolem Nawrockim będzie wyjątkowo trudna i może sparaliżować reformy. Do tego dochodzą problemy demograficzne, kryzys wymiaru sprawiedliwości i spowolnienie gospodarcze w Niemczech, które odbija się na Polsce. Na razie jednak, jak podkreśla Fritz, Polska pozostaje europejskim motorem wzrostu i niekwestionowanym czempionem gospodarczym.